Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak ADX będzie musiał rozpoznać mnie, czyli Omego, oraz mojego duo Piotrka podczas customa. Jeżeli uda mu się to zrobić przed top 3, wygrywa. Znowu jeżeli nie, my wygrywamy. Ja i Piotrek się teamujemy i on po prostu musi nas znaleźć na mapie. Życzę miłego oglądania.
Dobra. I zaczynamy naszą przygodę. Dobra. Kogo my tu mamy? Okej. To jest skin bardzo podobny do Piotrusia. Ale wątpię, żeby nim zagrał. Więc pominiemy na razie go.
Ej, a stąd da się jakoś inaczej wyjść? Tak, kiblem, dobra. I stary... Dobra, ci powiem trochę, co mam w ekwipunku, stary. Fioletową pompę wolną, Exotic karabin.
No.
To jest skin bardzo podobny do Piotrusia.
Trochę karabin
Jakbym miał dwie lewe ręce.
Halo?
Halo?
No, halo.
Ja mam teraz pytanie do Piotrka.
No, słucham.
Czy, albo ogólnie do was.
No.
Czy wykorzystaliście już jakieś restarty?
Nie.
Może?
Nie, ja nie.
W sensie ja byłem raz blisko, ale uciekłem crashpadami.
Okej, fajnie uciekałeś.
No.
A czy ktoś teraz jest koło akurat takiej złotej lamy może?
Jakiej złotej lamy?
No takiej złotej lamy.
Ale że do otworzenia lama?
Takiej dużej. No, jest do otworzenia, ale ten, kto będzie koło niej, to na pewno będzie wiedział.
A to nie, to ja nie wiem, o co chodzi.
Ja nie widzę jakiejś żadnej złotej lamy.
Aha, tobie mu chodzi pewnie o to na tym, na kwadratowych posiłkach, na tej miejscówce. A to ja tam akurat stoję, wiesz?
Okej, dobra, dzięki za informację.
Ja tam stoję i ja sobie robię teraz tą drugą, tą.
Okej. Dobra, dobra, dzięki. Jakby co, to będę wbijał?
Proszę bardzo, nie ma za co. Kurde, widzowie, jest taka lipa, ja się biję i on nam wbija na kanał, nie?
Stary.
Jakby GG.
Ej, stary, ty się bijesz koło mnie.
GG, umieram. Umieram. A mam ostatni restart. Kurczę.
Serio?
Mhm, ostatni restart mam. Ja nie mogę paść teraz.
No jak padniesz, to będzie lipa.
Ja teraz gram full safe.
Ja nie wiem. To chyba ten movement tak też mi coś. Okej. Ej, dobra. No i mamy ich. Tylko który to który. Okej. Okej. Więc patrzyłam ich trochę w napięciu, ale wiem, że to są oni. Bo oni się tutaj steamowali. Oni się teoretycznie muszą teamować, by nie dednąć od siebie. I tak myślałem.
Ja stąd uciekam.
A jak coś, to ja nie mam echo.
Co?
Jak coś, to ja nie mam echo. Skina echo jak coś.
A co ty masz?
Bo ja mam echo, ale jak on spytał tego skina, to go nie mam. Ja tak mówię.
Aha, no tak, no. Teraz mnie obserwuje.
Serio?
Ej.
No, siema.
Gdzie się przypadkiem nie bywa?
Siema.
Ej, typów mam na sobie.
Czy Leon, czy ty chcesz mi powiedzieć, ile masz broni w eku?
No, no. No ja jestem full, no ja mam pompę i tego, nie? I PMA.
Okej,
Bo ostatnio jak z Piotrkiem grałem turnieje, to mi mega źle szło zemki i zmieniłem na PMA, bo ja lubię na blisko grać.
Okej, ale jakbyś miał powiedzieć, to jaką masz MK, jaki kolorek?
No niebieską.
Niebieską.
No tak. Nie, nie MK, PMA, PMA, PMA.
Okej, ale że jakiego? PMA, no to PMA, jakiego masz?
No niebieskiego.
Dobra, to tylko mi powiedzcie, kiedy mam oddać głos, okej?
No jak będzie top 3.
Dobra.
No, będzie to 3. Dobra, no jakbym się zagapił, to na spokojnie.
Mhm.
Okej, dobra. Ja już mam, na pewno mam na ciebie typ.
Na kogo?
Na ciebie. A na Piotrka jeszcze mam trzech kandydatów, że tak powiem.
O kurde.
I jeden z nich to musi być Piotrek po movemencie.
Oj, oj. Mówisz?
A to podpowiedz nam, jakiego skina masz na oku, jakie masz skiny na oku.
No mówię. Znaczy powiem tak. Na pewno mam... Powiem tyle. Mam na pewno... Czekaj, bo ten mi się jeszcze wcześniej nie wyświetlił. Nie, dobra, ma tak tragiczny... Nie.
Ale wiesz, że pamiętaj, że ja też jestem tragiczny, także nie możesz tak ludzi oceniać.
Okej. No nie, ale to widać po movemencie, bo ja... No to... Tak za bardzo widać. Mm.
Ostatnie pytanie.
No.
Piotrek, lubisz może RPG?
No. Chłopie, ja go uwielbiam, to jest najlepsza broń w grze.
Okej, dobra.
Posiadam taki punkt.
Dzięki, dzięki. No dobra, dziękuję, dziękuję. Nie, dobra, to jest Piotrek, obstawiam. To jest Piotrek, bo on pewnie specjalnie, żeby mnie zmylić, nie zmienił skina. I nie to. To musi być Leon. Omego. Bo widzę movement. Wiem, że on nie lubi tej pompy, ale on przed chwilą nie miał żadnego, nic nie miał. I okej, edytowanie jest. Jest okej. Oj, oj. Dobra. Omego ma 40 HP white. Nie ma matsa. Ma 5 bandaży. I czy on teraz przeżyje w tej strefie? On czeka, aż ten gościu mu ucieknie. I jakby co? No to ja wiem. To ja wiem swoje, dobra. No dobra, lecę dalej. Idę zobaczyć jeszcze inne typy, bo to oczywiście nie muszą być oni. Ja nic o tym nie wiem, ale tak tylko strzelam. Chyba tak będę typował. Bo jeszcze są w strefie. Chyba. Możliwe, że oni, nie wiem. Restarty się kończą.
Miałem restartu, wiesz.
Ja mam jeszcze jeden, więc ja będę miał dodatkowy HP z tego, że...
Ej, bo po dwa bije zona, ja w zonie siedzę.
No ja też siedzę w zonie.
O fuck, Discord. Załączył mi się Discord, ja dedam.
Stary, ja dodam.
Nie, ja pierwszy. Widzę cię, widzę cię.
Dobra, nie dodam.
Nie, nie wal nikogo naokoło siebie teraz. Bo to ja mogę być.
Nie masz? Aha.
Zabiłeś?
Zabił ktoś mnie.
Aha, to ty byłeś. Dobra. Chill bomba.
Stary, ja nie wiem, co mam robić.
No jak? Aha, egzotyczny ktoś miał. Dobra.
No to moje.
GG. Czekaj, wkręcamy go, że ja jestem Szymoneme.
Zajebiście. Dobra.
Oglądaj, ja jestem Szymoneme, jak coś.
Dobra.
Siema.
Dobra. I powiedzcie mi tak, czy jeśli umrzecie,
No, no, no. No, no, no.
to ja mam stypować tych też, co deadnęli?
Nie, nie, nie. Ty z tych co... O kurde, czekaj, czekaj, bo dymy. Uleczyć się. O nie, jak dostaję. Nie, nie, nie. Wyjdź z kanału.
Dobra.
Dobra, i ogólnie to teraz mam... Dobra. Top 3 i ja zatypowałem, od razu mówię, że ta babeczka, która umarła, to był Piotrek, a Superman, ten taki, no Superman, to był Omego. I jestem na 90% pewny, że dobrze wytypowałem, bo no ten movement, to wszystko, to już było to. Dobra, elo, jakby co, to ja już wytypowałem. Elo. Dobra.
Let's go, let's go.
Piotrek, brawo!
Serio to był Piotrek?
Tak.
Aura ma.
Ja totalnie inaczej wytypowałem.
No a kogo wytypowałeś, że ja kim byłem, a kim był Piotrek?
Piotrek to był ten skin taki, co on bardzo często nim gra.
No to dobrze, echo, no.
Kurwa, zgadzam.
Tak, tak.
Ale on to byłeś i tu byłem najbardziej pewny, bo Piotrka byłem totalnie 33%.
No. No.
A ty byłeś Supermanem. Na stówę.
A skąd?
Na stówę byłeś Supermanem.
Aha, bo kaczka... Bo przez kilof.
Nie przez kill-off, tylko po pierwsze przez movement, a po drugie ten Piotrek,
Ale specjalnie się starałem ruszyć jak drewniak.
no <laughs> to też ci pomogło. Nie, i widziałem, że Piotrek, jakby ty leciałeś chyba impulsem albo czymś takim i Piotrek miał cię na celowniku i ja obstawiam, że on by normalnie strzelał, a on po prostu odwrócił się i zaczął biec w drugą stronę.
No.
I nie zaczął do niego strzelać. I to była taka, że coś tu jest nie tak.
Aha, to nie, to my za późno zaczęliśmy strzelać.
Dobra, dajcie wszyscy.